Elan, będę cię kochał na zawsze, powiedział mój narzeczony Krzysztof, zakładając mi na palec diamentowy pierścionek. Jego głos drżał z pasji. W deszczowy wieczór w Krakowie, przy szumie fal Wisły, wierzyłam, że nasza miłość jest niepokonana. Ale Krzysztof nie znał mojego sekretu. Jego kłamstwa nie mogły złamać mojej determinacji. Nawet ze złamanym sercem nie poddam się. Mam na imię Alicja Kowalska, mam trzydzieści trzy lata. Mieszkałam w eleganckim mieszkaniu w Krakowie z widokiem na Wisłę, dopóki wszystko mi nie odebrano. Teraz śpię na wąskim łóżku w zapasowym pokoju przyjaciółki. Moje życie mieści się w walizce. Kilka ubrań, szafirowy naszyjnik mojej mamy, stary długopis mojego taty i garść wspomnień. Zawsze była ambitna, ale uczciwa. Nie goniłam za bogactwem ani sławą. Chciałam budować sensowne życie z ludźmi, których kocham, kolekcjonując małe radości. Studiowałam projektowanie graficzne na A S P w Krakowie. Przez ostatnie siedem lat byłam główną projektantką w agencji reklamowej. Kochałam swoją pracę. Nadawanie markom życia przez kolory, kształty i historie przypominało mi odtwarzanie bajek mojej mamy. Moja rodzina była fundamentem mojego życia. Mój tata, Wojciech, był drukarzem, mama, Hanna, pisarką bajek inspirowanych polskim folklorem. Tata co wieczór mówił, uczciwość to najczystszy druk, jego ręce pachniały tuszem. Mama, pisząc swoje opowieści, mówiła, twórz sercem, Alicja, uśmiechając się. Ich miłość mnie ukształtowała. Tata po każdym moim sukcesie powtarzał, piszesz swoją własną historię. Mama podarowała mi szafirowy naszyjnik z małym motywem gwiazdy. To twój blask! Ten naszyjnik teraz w mojej walizce jest echem mojej przeszłości. W swoich bajkach mama ma mówiła gitok, gwiazdy świecą nawet gdy upadają. Te słowa teraz rozpalają we mnie ogień. Wychowałam się w Krakowie wśród deszczowych poranków, kamienic Kazimierza i zapachu Wisły. Dzieciństwo spędziłam w drukarni taty Pekpotów w Podgórzu, słuchając szelestu papieru, bawiąc się plamami tuszu. Pewnego dnia zmienisz świat swoim podpisem, mówił tata. Mama czytała mi bajki w domu, pełne smoków, gwiazd i bohaterów. Opowieści są lustrem twojej duszy, mówiła. Krzysztofa poznałam pięć lat temu na konferencji designu w Nowej Hucie. Był charyzmatycznym przedsiębiorcą. Jego startup technologiczny AdVibe robił furorę w mieście. Na pierwszej randce w deszczowy wieczór rozmawialiśmy godzinami w kawiarni na rynku. Jesteś dziełem sztuki, Alicja.
Powiedział, jego oczy błyszczały. Wtedy mu uwierzyłam, ale teraz wiem, że te słowa były pułapką. Całe życie ceniłam małe radości. Jako dziecko wieczory w drukarni taty, zapach tuszu, faktura papieru uspokajały mnie. Noce z mamą, słuchanie jej bajek o gwiazdach i smokach budziły moją wyobraźnię. Pewnego dnia napiszesz własną bajkę, mówiła mama, głaszcząc moje włosy. Na studiach odnalazłam się w projektowaniu graficznym. Moja pierwsza praca to projekt logo dla lokalnej kawiarni. Gdy pojawiło się na szyldach w Kazimierzu, tata powiedział: to twój podpis, Alicja Bartka, promieniejąc z dumy. Spotkanie z Krzysztofem wydawało się dopełnieniem mojej historii. Jego energia, ambicja, rzekoma miłość to było jak ostatni kawałek mojej opowieści. Ale on pisał koszmar, nie bajkę. Mama i tata zginęli, gdy miałam dwadzieścia pięć lat, w wypadku samochodowym. Tej nocy, biegnąc do szpitala, mój świat się zawalił. Naszyjnik mamy i długopis taty niosły ich pamięć. Przy każdym sukcesie, każdej porażce nosiłam ten naszyjnik. Jego gwiezdny motyw dawał mi siłę. Krzysztof wiedział o tej stracie i wydawał się mnie wspierać, a przynajmniej tak myślałam. Gdy się poznaliśmy, powiedział: twoja siła tkwi w miłości, nie w stracie. Te słowa poruszyły moje serce, ale teraz widzę, że to była manipulacja. Krakowskie ulice, brukowane i deszczowe, były tłem mojego dzieciństwa. Każdego ranka wdychałam zapach Wisły, znajdując spokój w ciepłych światłach kawiarni na Kazimierzu. Drukarnia taty w Podgórzu opowiadała historię o dawnych krakowskich rzemieślnikach. Mama, pisząc bajki, opisywała planty, Wawel, szare niebo. To miasto żyje opowieściami, mówiła. Spotykając Krzysztofa, odkrywałam Kraków na nowo. Jarmarki na rynku, spacery nad Wisłą, wystawy w Mocaku. Ale teraz Kraków miało stać się sceną mojego odrodzenia. Cztery lata temu zaręczyliśmy się z Krzysztofem. Obiecał mi przyszłość, dom nad Wisłą pod Krakowem, wspólne marzenia, rodzinę. Założyliśmy wspólne konto inwestycyjne. Moje oszczędności, jeden i pół miliona złotych z sprzedaży drukarni taty i jego rzekomy wkład dwa i pół miliona złotych stworzyły fundusz wart cztery miliony złotych. To dla naszej przyszłości, powiedział mocno ściskając moją rękę.
Zaprojektowałam też kampanię reklamową dla jego startupu AdVibe. Logotypy, filmy, banery cyfrowe. Pracowałam do późna, by wszystko było perfekcyjne. Alicja, jesteś geniuszem, mówił uśmiechając się. Ufałam mu, był moim narzeczonym, prawda? W zeszłym roku zachowanie Krzysztofa się zmieniło. Zaczął ukrywać telefon, wyjeżdżać na spotkania biznesowe poza miasto. Pewnego wieczoru wyczułam na jego marynarce zapach perfum. Ciężki, luksusowy, nie mój. Zaczęłam podejrzewać, ale uciszałam siebie. Krzysztof mnie kocha, mówiłam w duchu. Ale pewnej nocy wszystko się zawaliło. Wróciłam wcześniej z pracy i otworzyłam drzwi naszego mieszkania, widząc Krzysztofa z inną kobietą, Ewą, główną inwestorką AdVibe. Zszokowana powiedziałam, co to jest? Mój głos drżał. Krzysztof wyjąkał. Alicja, to nieporozumienie, ale arogancki uśmiech Ewy zdradzał prawdę. Tej nocy skonfrontowałam Krzysztofa. Spokojnie powiedziałam, więc powiedz mi prawdę. Roześmiał się tym obrzydliwym, aroganckim śmiechem. Alicja, jesteś taka naiwna, powiedział. Z Ewą jesteśmy razem od roku, a to konto inwestycyjne, pieniądze są teraz w AdVibe. Moje serce zamarło. Sprawdziłam bank. Cztery miliony złotych zniknęły. Krzysztof przelał je na konto firmy, podrabiając mój podpis na fałszywych dokumentach. Co gorsza, opatentował moją kampanię pod swoim nazwiskiem. Jak mogłeś? Powiedziałam, powstrzymując łzy. Bo ja wygrywam, Alicja, odparł, jego oczy błyszczały triumfem. Ewa oferuje możliwości, których ty nie możesz. Przykro mi, ale tak to działa. W ciągu tygodnia straciłam mieszkanie. Zaległości w czynszu narosły. W pracy projekt AdVibe naraził mnie na krytykę. Kradzież Krzysztofa splamiła moją reputację. Agencja, powołując się na neutralność, zwolniła mnie. Wprowadziłam się do zapasowego pokoju mojej przyjaciółki Zofii z walizką zawierającą naszyjnik mamy, długopis taty i garść rzeczy. Nie byłam zła, byłam skupiona. Krzysztof myślał, że mnie zniszczył, ale to nie był koniec tej historii. Chciałam sprawiedliwości dla moich pieniędzy, projektów, honoru i dla siebie. Tej nocy w pokoju Zofii wzięłam do ręki szafirowy naszyjnik mamy. Jego gwiezdny motyw lśnił w słabym świetle. Ścisnęłam długopis taty, plamy tuszu przypominały jego ręce. Uczciwość to najczystszy druk. Krzysztof złamał mi serce, ukradł moje życie, ale to nie będzie jego ostatnie słowo.
Naszyjnik mamy, długopis taty, one mnie podtrzymają. W głębi duszy usłyszałam słowa mamy, gwiazdy świecą, nawet gdy upadają. Ja też będę świecić. Ostatniej nocy w moim mieszkaniu, pakując rzeczy, założyłam naszyjnik mamy. Spojrzałam w lustro, łzy w oczach, ale determinacja w sercu. Krzysztof mnie lekceważył. Od dziecka w drukarni taty nauczyłam się jednego. Każdy druk musi być doskonały. Kłamstwa Krzysztofa były niedoskonałe i ja je ujawnię. Krzysztof zawsze był charyzmatyczny, ale samolubny. Na studiach ukradł pomysł przyjaciela na konkurs przedsiębiorczości i wygrał. Tylko go ulepszyłem, powiedział śmiejąc się. Przed AdVibe został wyrzucony ze startupu za problemy etyczne, ale tłumaczył mi to jako różne cele. Gdy wrócił do Krakowa, dowiedziałam się, że miał długi. Jego luksusowe mieszkanie, sportowy samochód, wszystko finansowane pożyczkami. Kradzież czterech milionów złotych była jego planem na spłatę długów i rozwój AdVibe. Ale obwinianie mnie nie chodziło tylko o pieniądze. Zazdrościł mi talentu, uczciwości, miłości, którą mu dałam. Zazdrość Krzysztofa była subtelna, ale jadowita. Pewnej nocy, przeglądając moje projekty, powiedział: Alicja, twój talent jest aż za doskonały. W jego tonie kryła się uszczypliwość. Wszyscy cię lubią, prawda? Myślałam, że żartuje, ale teraz widziałam ukrytą urazę. Krzysztof zazdrościł mojego spokoju, zaufania klientów, szacunku mojego zespołu. Moja porażka była jego zwycięstwem. Od dziecka w drukarni taty nauczyłam się, że każdy szczegół ma znaczenie. Szczegóły Krzysztofa, jego kłamstwa, oszustwa przyniosą mu zgubę. Przeszłość Krzysztofa była pełna mrocznych wskazówek. Przyjaciele z uczelni mówili, żeby zrobi wszystko, by wygrać. Raz przy projekcie ukradł pracę zespołu, zgarniając cały splendor. Przed AdVibe pracował w małej firmie technologicznej, ale wyrzucono go za nieprawidłowości. Mówił mi, ta firma nie miała wizji, śmiejąc się. Ten uśmiech teraz wydaje mi się odrażający. Krzysztof zawsze nosił maskę mojego kochanka, narzeczonego, partnera, ale za nią krył się złodziej. W zapasowym pokoju Zofii, trzymając naszyjnik mamy, zaczęłam myśleć. Krzysztof myślał, że mnie zniszczył, ale gra się nie skończyła. Chciałam sprawiedliwości dla moich pieniędzy, projektów, honoru, dla siebie. Ale samo pozwanie go to za mało. Chciałam pokonać Krzysztofa w jego własnej grze. Mój plan był śmiały. Założę własną firmę projektową. Przyćmię AdVibe na rynku, jednocześnie zbierając dowody na oszustwo Krzysztofa.
To nie była tylko zemsta, to była podróż, by na nowo określić swoją wartość. Pierwszym krokiem było założenie firmy. Z Zofią rozmawiałyśmy godzinami. Jako specjalistka od marketingu cyfrowego pomogła mi stworzyć biznesplan. Alicja, jesteś marką, powiedziała, jej oczy błyszczały. Z niewielkimi oszczędnościami, zainspirowana długopisem taty, założyłam Gwiazda Designs, nazwaną na cześć słów mamy, gwiazdy świecą, nawet gdy upadają. Miałam kontakty w krakowskiej scenie artystycznej, skontaktowałam się z dawnymi klientami, przyjmowałam zlecenia freelance. Moim pierwszym projektem była kampania dla lokalnej marki ekologicznej. Pracowałam dniami i nocami, każdy projekt nasycałam kreatywnością mamy, uczciwością taty. W trzy miesiące Gwiazda Designs zaczęła przyciągać uwagę w branży. Ale moim prawdziwym celem było zdemaskowanie Krzysztofa. Skontaktowałam się z Tomaszem, byłym kolegą z zespołu finansowego agencji. Tomasz był cichy, ale uczciwy. Spotkałam się z nim w kawiarni nad Wisłą, deszcz bębnił o szyby. Popijając kawę, Tomasz powiedział: Alicja, dokumenty projektu AdVibe wyglądały na fałszywe. Jego głos był cichy, ale Krzysztof przekonał wszystkich. Poprosiłam o kopię plików projektu. To ryzykowne, powiedział marszcząc brwi, ale spróbuję. Tydzień później wręczył mi pendrive. Pliki pokazywały przelew czterech milionów złotych na konto AdVibe, zamaskowany fałszywymi fakturami na moje nazwisko. Tomasz ostrzegł: uważaj. W tamtej chwili wiedziałam, że nie jestem sama. By odzyskać moje projekty, z Zofią włamałyśmy się na serwery AdVibe. Umiejętności technologiczne Zofii pozwoliły znaleźć luki w systemie. Pewnej nocy w mieszkaniu Zofii, otoczone kubkami kawy i laptopami, pracowałyśmy. Alicja, to polowanie na skarb, powiedziała Zofia, śmiejąc się. Znalazłyśmy moje projekty, edytowane przez Krzysztofa i zapisane pod jego nazwiskiem. W jednym e-mailu Krzysztof pisał do Ewy: Kampania Alicji wyniesie nas na szczyt, ale ona się nie dowie. Zofia zamarła. Ten facet jest podły, skazała marszcząc brwi. W innym e-mailu Krzysztof polecił prawnikowi patentowemu: zarejestruj kampanię na moje nazwisko. Dowody się piętrzyły, ale potrzebowałam większego ruchu.
Rozwijając Gwiazda Designs, zaprojektowałam kampanię, która miała rywalizować z AdVibe. Na targach technologicznych w Krakowie zaprezentowałam kampanię Gwiazda Designs dla ekologicznej marki technologicznej. Kampania nosiła mój podpis. Kolory, historie, detale inspirowane bajkami mamy. Na targach klienci AdVibe tłumnie odwiedzali stoisko Gwiazda. Krzysztof, widząc mnie, zamarł. Alicja, ty? Powiedział, jego głos drżał. Uśmiechnęłam się. Gwiazdy świecą, nawet gdy upadają, Krzysztofie, powiedziałam chłodno. W jego oczach zobaczyłam strach. Gwiazda Designs zaczęła odbierać klientów AdVibe. Firma Krzysztofa chwiała się na rynku. Dla finansowych dowodów skontaktowałam się z Michałem, starym przyjacielem z uczelni i ekspertem od cyberbezpieczeństwa z doświadczeniem w szarych strefach. Spotkałam się z nim w barze nad Wisłą. Fale szumiały, na stole stały kufle piwa. Opowiedziałam wszystko. Zdradę Krzysztofa, kradzież, przejęcie moich projektów. Michał odstawił piwo. To obrzydliwe, powiedział. Chcesz zhakować jego e-maile? Zawahałam się. To nielegalne, ale Krzysztof podrobił mój podpis, ukradł moje życie. On pierwszy złamał zasady. Zrób to, powiedziałam zdecydowanie. Michał złamał e-maile Krzysztofa w dziesięć dni. Czytały się jak kronika przestępstw. Krzysztof przelał cztery miliony złotych do AdVibe, sfałszował faktury, podrobił mój podpis. W jednym e-mailu do Ewy pisał: obwinić Alicję będzie łatwo, jest zbyt naiwna. W innym do bankiera napisał: te pieniądze spłacą moje długi, potem sprzedam firmę. W kolejnym do prawnika ostrzegł: jeśli Alicja pozwie, zniszczcie ją. Czytając te słowa, nie czułam złości, a lodowatą determinację. Krzysztof mnie lekceważył, a to był jego ostatni błąd. Michał powiedział: to złoto, ale musimy być ostrożni. E-maile nie mogą być użyte bezpośrednio w sądzie. Poszłam do mojej kuzynki Katarzyny, byłej prawniczki o bystrym umyśle. Jej biuro znajdowało się na piętnastym piętrze wieżowca w centrum Krakowa. Przez szklane ściany widać było Wisłę. Katarzyna przejrzała e-maile, pliki finansowe i projekty. To oszustwo, kradzież praw autorskich i zniesławienie, skazała, poprawiając okulary. Ale najpierw osłab Krzysztofa na rynku, potem uderz w sądzie.
Strategia Katarzyny polegała na użyciu Gwiazda Designs jako broni. Gdy Gwiazda odbierała klientów AdVibe, przygotowywałyśmy pozew. Gwiazda Designs stała się najszybciej rosnącą agencją projektową w Krakowie w sześć miesięcy. Klienci AdVibe przechodzili do nas jeden po drugim. Krzysztof wpadł w panikę. W mediach społecznościowych innowacyjne kampanie AdVibe blakły w cieniu Gwiazda. Katarzyna tymczasem wysłała Krzysztofowi list, stwierdzając, że wiemy o oszustwie i pozwiemy go. List nie wspominał o e-mailach, tylko mamy solidne dowody. Katarzyna uśmiechnęła się. Chcemy, by się załamał na rynku i w sądzie. Krzysztof zadzwonił następnego dnia, jego głos drżał. Alicja, to nieporozumienie, porozmawiajmy, dam ci pieniądze. Odpowiedziałam chłodno, porozmawiamy w sądzie i odłożyłam słuchawkę. Zofia obok mnie zaśmiała się. To jego ostatnie podrygi. Michał znalazł więcej brudów Krzysztofa. Unikanie podatków, fałszywe umowy konsultingowe, nawet przekierowanie funduszy inwestora. Ten facet nie wyjdzie z więzienia, powiedział Michał, szczerząc zęby. Tomasz przyniósł nowe dokumenty. Krzysztof wyprowadzał pieniądze z innych projektów AdVibe. On niszczył firmę, powiedział Tomasz. Nasza ekipa rosła, każdy z nas zjednoczony, by zatrzymać Krzysztofa. Ale ten proces to nie tylko zbieranie dowodów. Toczyłam wewnętrzną walkę. Nocami w pokoju Zofii, nie mogąc spać, myślałam o słowach taty. Uczciwość to najczystszy druk. Ale uczciwość doprowadziła mnie tutaj. Złamane serce, skradzione życie. Kłamstwa Krzysztofa przyćmiły moją prawdę. Pewnej nocy założyłam naszyjnik mamy, dotknęłam motywu gwiazdy. Gwiazdy świecą, nawet gdy upadają, szepnęłam. Pokonanie Krzysztofa to nie tylko sprawiedliwość, to odzyskanie wiary w siebie. Gwiazda Designs była tego dowodem. Proces planowania przypominał grę w szachy. Każdy element, pliki Tomasza, dostęp Zofii do serwerów, e-maile Michała, strategia Katarzyny, sukces Gwiazda Designs pasował do siebie, ale każdy krok niósł ryzyko. Krzysztof był przebiegły, jeden fałszywy ruch mógł wszystko zniszczyć. Zofia pewnej nocy powiedziała, to wojna, jej oczy błyszczały i wygramy. Tomasz, przekazując dokumenty, powiedział, dla ciebie, Alicja, spokojny, ale zdecydowany. Michał przy każdym nowym odkryciu mówił, ten facet jest skończony, szczerząc zęby. Katarzyna na każdym spotkaniu mówiła, prawda to najsilniejsza broń.
Ich wsparcie mnie podtrzymywało. Ale w głębi duszy naszyjnik mamy i długopis taty były moją prawdziwą siłą. Mieliśmy wszystko: pliki finansowe Tomasza, rekordy projektów Zofii, e-maile Michała, strategię Katarzyny, rynkowy triumf Gwiazda Designs. Katarzyna zebrała dowody i złożyła pozew w krakowskim sądzie. Sprawa trwała osiemnaście miesięcy, najtrudniejszy, ale i najbardziej transformujący okres mojego życia. Spałam w zapasowym pokoju Zofii, rozwijałam Gwiazda Designs, pracowałam z małym zespołem nad projektami freelance. Oszczędzałam każdy grosz, bo koszty sądowe rosły. Niektóre noce spędzałam, trzymając długopis taty, patrząc na plamy tuszu. Te plamy przypominały spokojny głos taty. Zofia mówiła, to twoja wojna, klepiąc mnie po ramieniu. Katarzyna przed każdym terminem sądowym mówiła, prawda zwycięży, ingo dodając mi sił. Tomasz nadal potajemnie dostarczał dokumenty z AdVibe, Michał śledził cyfrowe ślady Krzysztofa. Nasz zespół był jak rodzina, walcząca u mojego boku. W sądzie Katarzyna była jak mistrz szachowy. Przedstawiła pliki projektów. W porównaniu z kampaniami Gwiazda Designs, kradzione projekty AdVibe były oczywiste. To dzieło Alicji Kowalskiej, wskazała Katarzyna, jej głos był zdecydowany. Pliki Tomasza udowodniły, że cztery miliony złotych trafiły do AdVibe. E-maile Michała, choć niedopuszczalne, zostały wplecione w podsumowania Katarzyny. Krzysztof kłamał na rozprawie. Alicja ukradła pieniądze, ja ratowałem firmę. Jego głos drżał. Katarzyna przeczytała podsumowanie e-maila. Obwinić Alicję będzie łatwo, jest zbyt naiwna. Twarz Krzysztofa zbladła, jego arogancka maska pękła. Ława przysięgłych, widząc sukces Gwiazda Designs i upadek AdVibe, zrozumiała prawdę. Sędzia uznał Krzysztofa za winnego oszustwa, kradzieży praw autorskich i zniesławienia, skazując go na cztery lata więzienia. AdVibe zbankrutowało. Patenty Krzysztofa unieważniono, moje projekty wróciły do mnie. Sąd przyznał mi cztery miliony złotych i dwa miliony złotych odszkodowania. Gwiazda Designs stała się liderem branży. Moja dawna agencja zaproponowała partnerstwo, ale odmówiłam. Wybrałam własną markę. W sali sądowej nie spojrzałam na Krzysztofa. Nie potrzebowałam jego żalu ani przeprosin. Mocno ścisnęłam naszyjnik mamy, dotknęłam długopisu taty w kieszeni i pomyślałam, to dla was.
Gdy ława przysięgłych wychodziła, Katarzyna uścisnęła moją dłoń. Udało ci się, skazała, uśmiechając się. Zofia przytuliła mnie na zewnątrz, szepcząc, gwiazdy zaświeciły. Tomasz powiedział, sprawiedliwość zatriumfowała, jego oczy błyszczały. To nie było tylko zwycięstwo, to było zamknięcie. Kłamstwa Krzysztofa próbowały mnie wymazać, ale stałam mocno w mojej prawdzie. Wychodząc z sądu, krakowski deszcz muskał moją twarz. Niebo było szare, ale w moim sercu było światło. Druk taty był doskonały. Bajka mamy stała się rzeczywistością. Proces sądowy to nie tylko batalia prawna. To była podróż, by odbudować siebie. Każdego dnia rozpraw zakładałam naszyjnik mamy, jego gwiezdny motyw dawał mi siłę. Zofia każdej trudnej nocy mówiła, że jesteś wojowniczką. Katarzyna na każdej sesji strategicznej mówiła, to dopiero początek, uśmiechając się. Tomasz i Michał z każdym nowym dowodem sprawiali, że czułam się częścią zespołu. Ale największa siła tkwiła we mnie. Uczciwość taty, kreatywność mamy, moja determinacja. Gwiazda Designs była tego dowodem. Z odszkodowaniem kupiłam nowe mieszkanie w Krakowie z widokiem na Wisłę, z drewnianymi podłogami i dużymi oknami. Naszyjnik mamy położyłam na biurku, długopis taty na półce. Udekorowałam mieszkanie na pamiątkę rodziców. Drewniane meble, odcienie błękitu i szarości, w jednym kącie szkic bajki mamy, w drugim buteleczka tuszu taty. Na balkonie hodowałam ulubione rumianki taty, lśniły w porannym deszczu. Rozwijałam Gwiazda Designs, zatrudniłam zespół, pracowałam z ogólnopolskimi markami. Moim pierwszym dużym projektem była kampania dla giganta technologicznego, hołd dla ducha drukarni taty, bajek mamy. Zofia przy kolacji powiedziała, jesteś legendą, śmiejąc się. Przy kawie z Katarzyną zapytała, jak zachowałaś taki spokój? Uśmiechnęłam się. Zemsta to nie gniew, to prawda. Krzysztof utonął w swoich kłamstwach. Tomasz awansował na dyrektora finansowego w agencji. Michał rozwinął swoją firmę cyberbezpieczeństwa, ale wciąż wpadał do baru, mówiąc, nasze polowanie na skarb było epickie, szczerząc zęby. Dwa lata później otworzyłam wystawę projektową dedykowaną bajkom mamy. Temat Gwiazdy i tusz odbił się echem na świecie. Na otwarciu w największej galerii sztuki w Krakowie zebrały się setki ludzi. Na scenie nosiłam naszyjnik mamy. Ta wystawa, powiedziałam, to triumf uczciwości i kreatywności. Rozległy się brawa. Kolega powiedział, Hanna byłaby dumna. Ukryłam łzy, ale czułam spokój. Krzysztof był w więzieniu, ale ja byłam wolna, z miłością taty, bajkami mamy i moją siłą.
Wystawa zdobyła międzynarodowe nagrody. Gwiazda Designs wzniosła się na szczyt branży. Nie byłam tylko projektantką, byłam opowiadaczką historii. Każdy projekt pozwalał płynąć tuszowi taty, świecić gwiazdom mamy. Pewnego wieczoru na balkonie, patrząc na deszcz, założyłam naszyjnik mamy. Jego gwiezdny motyw wciąż lśnił. Gwiazdy świecą, nawet gdy upadają, powiedziałam, uśmiechając się. Krzysztof należał do przeszłości. Ja pisałam przyszłość.